Do przedszkola idzie maluch, tup, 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 tup. Wszyscy dziś malucha chwalą, tup, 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 tup. Zna wierszyki i piosenki, la, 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 la. Zawsze chodzi uśmiechnięty, la, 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 la. Podskakują razem dzieci, hop, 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 hop. Tu bawią się najlepiej, hop, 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 hop.
My
Jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać.
Teraz.
Teraz pora na występy. Każdy dzieciak zajęty. Witam. Posłuchajcie,
Mój.
Mój mały przedszkolaku, usiądź z nami w szkole. Pani ci pokaże swoje przedszkole. Zamknij, schowaj witki, a zabawki w sali. Tam w łazience powieś ręcznik, znów jesteś, chodź mały.
Mam. Oluś, mam.
Do przedszkola idę workiem i mam.
Się ucho. Pantofelki ładnie śmieję, myję ręce do jedzenia. Zjadam wszystko z talerzyka, tańczę, kiedy gra muzyka.
Mikołaj. Umiem.
Jerzy w woreczku,
O.
burzliwym koziołeczku.
I o.
O wierzchu ciągłym polu nauczyłem się przedszkolu.
Trzy.
Czterolatki to są dzieci z tej gromadki. To wierszyki recytują i piosenki wyśpiewują.
Dobra.
Jak piłeczki, buzie mają jak laleczki. Ładne flauty wykonują wysiel.
Odkąd pamięta, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując suknię złotą. I tylko z dołu perski dywan czasem jej puszczał perskie oko. Laleczka, laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin, nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani. Aż dnia pewnego na komodzie prześliczny książę nagle stanął. Kapelusz miał Dłoni i piękny uśmiech z porcelany. A w niej zabiło małe serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego tańczy, a on ukradkiem bije brawo. Laleczka, laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani, ani.
Jurek. Głośno.
Przyszedłem do przedszkola, nieporadny, zapłakany. Smutno mi za dobrym uśmiechem mojej mamy. Mamo, dlaczego się tak mówi? Nauczyłem się już chodzić po krzesełkach i ciągle zaczął.
Się obudzić, nie grymasić, nie marudzić, na wodę nie narzekać, bo w przedszkolu kumpel czeka.
Lubię śpiewać,
Lubię skakać,
lubię życie przedszkolaka. Lubię śpiewać, lubię skakać,
lubię życie przedszkolaka.
Umiem buty
Tak ustawić,
żeby wiedzieć, który prawy. Umiem
Umiem po turecku siadać i samemu zupę zjadać.
Lubię śpiewać, lubię skakać, lubię życie przedszkolaka. Lubię śpiewać, lubię skakać, lubię życie przedszkolaka. Bardzo lubię mój leżaczek i za mną nie płaczę.
Lubię, kiedy gra muzyka.
Lubię z kolegami brykać.
Lubię śpiewać, lubię skakać, lubię życie przedszkolaka. Lubię śpiewać, lubię skakać, lubię życie przedszkolaka.
Już nie zrobię dziury w stole, już nie szukam much w rosole, już nie płaczę przed zastrzykiem, jestem bardzo dzielnym smykiem. Umiem jeździć na rowerze, nie grymasę na spacerze. Chętnie zajmę się chomikiem, jestem bardzo dzielnym smykiem.
Idzie sobie przedszkolaczek, śpiewa, tańczy i skacze. Listeczko główna do śniegu, bo to dzień spasowania. Jest tradycja taka, każdy z nas będzie składał zabawki na ścianę dla przedszkolaka.
Hej, hej! Jesteśmy przedszkolakami. Zawsze chcemy być duchami. Bawić się, uczyć grzecznie będziemy. Tutaj wszystkim to śrubujemy.
Drodzy rodzice, droga pani dyrektor, w obecności waszej przedszkolaki chciałyby złożyć przyrzeczenie. Proszę, podnieście prawą rączkę do góry, prawą, taką jak ja. I będziemy powtarzać. Przyrzekamy co dzień rano buzię mieć zawsze roześmianą. Przyrzekamy nie płakać, nie szlochać i Panie mocno kochać.
Przyrzekam.
Przyrzekamy zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować.
Przyrzekam.
Przyrzekamy, choć jeszcze jesteśmy mali, zgodnie bawić się w sali.
Przyrzekam.
Przyrzekamy nie sikać w galoty, bo z tym dużo roboty.
Przyrzekam.
Bo już przedszkolakiem, dużą dziewczynką i dużym.
Jesteś chłopakiem.
Oliwia, zapraszam.
Hania, Hania,
Kalendarz.
Kalendarz się razu datę wskazuje.
Bo pani
Dyrektor na przedszkolaku nas bazuje.
chodź pod
I dają się uginamy.
wszystkim.
Zadaniu przedszkolu razem zapraszamy.
Hania.
Mów to do pani dyrektor. Panią dyrektor,
Dyrektor zapraszamy.
bo dla niej
Specjalne zadanie mamy.
chcemy poprosić
O pasowanie.
i niech każdy z nas
Na oleje tam. Każdy
prawdziwym przedszkolakiem się stanie.
stanie.
Jest.
I ukłońcie się pięknie. Olek.
Prawdziwymi przedszkolakami.
Polakami.
I ja myślę, że takimi przedszkolakami to już jesteście, bo pięknie śpiewacie, pięknie recytujecie i nawet tańczycie.
Koło Laury stań.
A na początku słyszałam, że jesteście piękni i ja to potwierdzam. Myślę, że już możemy dzisiaj każdego pasować na przedszkolaka. Jak pasowanie będzie wyglądało? Takim dużym ołówkiem pani dyrektor będzie każdego przedszkolaka pasować.
Tak.
Czyli będzie kładła ołówek na prawym ramieniu.
Tak.
Tak, tak. I
A on nie jest taki ciężki.
Nie, taki leciutki. Tu ma jakiś rysik, kolorowe kwiatki takie ma. Taki jest ołówek bardzo ozdobny do pasowania. I ja myślę, że nikt się nie będzie tego ołówka bał, prawda?
Tak.
A jak każdego będę pasowała, to będzie już prawdziwym przedszkolakiem.
Przedszkola.
No to dobrze. W takim układzie poprosimy pań.
To jest magiczny ołówek.
Tak. Taki magiczny. Robi z każdego dziecka prawdziwego przedszkolaka kubusiowego przedszkola.
Chodź, chodź, no chwilę tylko.
Kto chce być prawdziwym przedszkolakiem?
Chwilę.
Ja! Ja!
Wszyscy są. Bardzo dobrze.
Ja chcę być przedszkolakiem i żeby już nie płakać.
No właśnie. A ja myślę, że już wycieramy oczka i nie płaczemy. Prawda?
Tak.
O, super. Pięknie. Uśmiech teraz jeszcze pokaż, jaki masz. Uśmiechnij się troszkę. Oho, ho, jak reszta, to się nie uśmiecha. Dobrze, w takim układzie panią Małgosię poprosimy, żeby wyczytywała, kogo będziemy pasować.
Franciszek Żeńczak.
Proszę, pierwszy Franiu.
Podejdź, Franiu.
Zapraszamy Frania na środek. Tu jest twoje prawie ramionko. Mamusia będzie robiła zdjęcie, dlatego też teraz
Czekajcie na pasowanie tutaj.
wszystkie dzieci będą z tyłu. Franiu jest pasowany. Franiu, pasuję Cię na przedszkolaka Kubusiowego przedszkola w szkole podstawowej w Wietlinie. Witaj w braci przedszkolnej.
Franiu, to dziecko.
Jesteś przedszkolakiem prawdziwym i na pamiątkę otrzymujesz dyplom, że jesteś i tam coś jeszcze, jakaś niespodzianka od rodziców.
Za chwilę ściągniemy. Przestań. Wszystkie dzieci.
Dzięki, Franiu.
Pięknie, proszę. Teraz ty byś chciał, zobaczymy teraz, kogo pani wy, wyczyta, no kogo?
Maksymilian Chmura.
Maksiu. Jest, jest Maksiu, bardzo proszę. Maksymilian, pasuję Cię na przedszkolaka Kubusiowego przedszkola przy szkole podstawowej w Wietlinie. Maksiu, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem. I na pamiątkę otrzymujesz, proszę, dyplom z pasowania.
Podziękuj, Maksymilianku.
Jak się mówi? Jak?
Nie pamiętam.
Teraz kto kolejny?
Leon Barszcz.
Proszę, jest Leon.
Niecierpliwy Leon.
Pięknie. Czekaj, ma czapkę poprawimy, musi być ładny, ładny do zdjęcia. Proszę. Leon, pasuję Cię na przedszkolaka Kubusiowego przedszkola w szkole podstawowej w Wietlinie. Witaj w braci przedszkolnej. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem. Na pamiątkę otrzymujesz dyplom i coś tam jeszcze słodkiego od mamusi.
Leon, dziękuję, powiedz ładnie.
Proszę bardzo.
Oni już tak zafascynowani. Oliwier Greń. Oj, tutaj musi być dobre, dobre pasowanie.
Oliwier, Lubisz skubać paznokcie. Od dzisiaj nie skubiemy paznokci, prawda? Bo prawdziwe przedszkolaki nie skubią. Ani spodni, ani paznokci. Teraz ładnie zastanów się. Oliwier, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Witaj w braci przedszkolnej. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem.
Czapkę ci ubrać, dobrze?
Uśmiech.
Na chwilę.
Pięknie. I nie skubiemy teraz. Na pamiątkę otrzymujesz, Oliwier, dyplom piękny.
Na chwilkę, zaraz ściągniemy. Dobra?
I jeszcze coś. Jak się mówi?
Ale ci zobacz, ściągnęłam.
Proszę bardzo. A ja? Zaraz będę, a ja.
Ania Cieśla.
O, idź.
Ale proszę o ciszę troszkę chwileczkę, bo nie słychać.
Jest Ania. Aniu, chodź tak troszeczkę dalej, żeby mamusia cię widziała tu. O tak, o. Proszę bardzo. Aniu, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Aniu, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem i na pamiątkę jako prawdziwego przedszkolaka otrzymujesz dyplom. Proszę bardzo. I coś jeszcze niespodziankę.
Ania, dziękuję.
Proszę bardzo. Szukaj teraz kogoś.
Tam masz?
Mateuszek Flis.
Wytrzyj jeszcze mu nos tutaj, do zdjęcia musi być ładnie.
Olek zaczęła.
Jeszcze Oluś, poczekaj sekundkę.
Chodź, Olek, tu do pani.
Teraz jest to Mateuszek.
Mateuszek Flis. Chodź.
Chodź tutaj do pani jeszcze chwileczkę, zaraz będzie twoja kolejka.
Chodź, chodź Olek tu na bok. O, tutaj poczekaj koło mnie.
Mateuszek Flis, proszę bardzo.
O tu. Dobra, zaraz będziemy tutaj pasować.
Mateuszek ładnie się wystawi, żeby do zdjęcia było na tak, damy tutaj na tą stronę.
Dobra?
Mateusz, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie.
O,
Śluzeczka, bo ci nie pasowała.
Mateuszku, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem. I teraz na pamiątkę otrzymujesz, proszę bardzo, dyplom ołówkiem takim troszkę mniejszym niż ja mam. I jeszcze coś słodkiego.
dziękuję. Mateusz. I teraz Antoś Kruk.
Antoś, o, chodź Antosiu tutaj stój.
Poprawimy czapkę Manuelowi, żebyś wyglądał elegancko.
Tak.
Tu, o, ekstra.
Tak, prawdziwy, prawdziwy przedszkolak. Mateuszku. I chyba nie Mateuszek, Antoś, przepraszam, przepraszam, Antoś to Antoś.
Antoś.
Antoś pasuje się na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Antoś, witaj w braci uczniowskiej, przedszkolnej. Pani dyrektor już miesza i szkołę, i przedszkolaka. Proszę bardzo, na pamiątkę prawdziwego przedszkolaka otrzymujesz taki mniejszy ołóweczek niż pani dyrektor. I jeszcze coś tam jeszcze. Jak się mówi? Proszę bardzo.
I teraz Mieszko Jurkiewicz. Czekaj, Mieszko, poprawimy tutaj O, super.
Dobrze, Zdjęcie jest ważne. Zdjęcie jest ważne. Dobrze. Mieszko, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie.
Babcia jest przecież.
Mieszko, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś już prawdziwym przedszkolakiem, myślę, że tak prawdziwym, bo tak już drugi rok. I pamiątkowy dyplom i coś jeszcze słodkiego i jakieś czarodziejskie słówko.
Alanek, zapraszam.
Ale proszę bardzo, usta już się tutaj przykładały, tak żeby mamusia zdjęcie ładnie zrobiła, będzie cię widać, o, tak. Alanku, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Alan, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś już prawdziwym przedszkolakiem i na pamiątkę tego taki mały ołówek, nie taki duży jak pani dyrektor ma, i coś słodkiego.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Laura Woźnica.
Laurka, ale pięknie. Taka uśmiechnięta dziewczyna. Damy tutaj, żeby było tak było do zdjęcia z tym, tym. Laurka, troszkę blisko twojej mamusia jest, bo zdjęcie robi, żeby tak się widziałaś. Laurka, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Laurka, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś już prawdziwym przedszkolakiem, wiesz? Teraz pamiątkowy tutaj dyplom z ołówkiem i jeszcze coś od rodziców. Dziękuję. I teraz Oluś, chodź Oluś bardziej na środek, bo jak babcia robi tu zdjęcie, to ona musi takie porządne zrobić zdjęcie, żeby było ciebie widać.
Olek Baran.
Proszę bardzo. Oluś, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Oluś, witaj w braci przedszkolnej. Jesteś już prawdziwy przedszkolak, prawda? I teraz pamiątkowy dyplom z takim małym ołówkiem.
Mama.
I jeszcze coś tutaj, takie niespodzianki. Jak się mówi? Proszę bardzo.
Julia Cisek.
Chodź tutaj, chodź. Julcia, chodź tutaj na środek. Ty jesteś na środek, ty jesteś teraz tutaj. Epicentrum.
Oluś, nie otwieraj na razie. Olek, Oluś, nie otwieraj na razie.
Julcia, popatrz do góry troszkę ładnie. Julcia, pasuję cię na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wietlinie. Julio, witaj w braci przedszkolnej. Prawdziwy przedszkolak otrzymuje pamiątkowy dyplomik z ołówkiem.
Wszędzie mama nie płacz.
I, aha, i proszę bardzo. O, prawdziwe przedszkolaki miały nie płakać.
Iga Węglarz.
Iga, proszę, pięknie. Troszkę ci podniosę ten, chyba tak spoczka masz, tak? I to spada ci na oczka. A mamusia zrobi zdjęcie i nie będzie widać. Może tak troszkę jeszcze bardziej, żeby cię mamusia widziała tak. O. Igo, pasuje się na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wiedlinie. Igo, daj wam taką rączkę.
Zmęczony jest.
Witaj w braci Wiśniewskiej. Pięknie, super.
Niespodziankę zaraz będziesz miał.
I pamiątkowy dyplom z małym ołówkiem.
Muszę poczekać.
I jeszcze coś niespodziankę. Proszę.
Mikołaj Bartoszko.
Jest, Mikołaj. Chodź na środek, pięknie
Babci dałam, nie dyplomu.
O, o, super. Mikołaj, pasuje się na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wiedlinie. Witaj w braci przedszkolu. Jesteś prawdziwym przedszkolakiem.
Chcę sobie krzesło.
Tak, proszę bardzo. Pamiątkowy dyplom z ołówkiem mniejszym niż ja i jeszcze coś słodkiego.
Będzie aż tak. Może będziemy się walczyć No jeszcze, jeszcze ten Jurek popasuje.
Proszę bardzo.
I jeszcze Jurek Bruk został nam.
Jurek. Bardzo ładnie. Pięknie rysowałeś. Teraz troszeczkę dalej ten, ten. Jurku, pasuje się na przedszkolaka Kubusiowego Przedszkola przy Szkole Podstawowej w Wiedlinie. Witaj w braci przedszkolu. Od dzisiaj jesteś prawdziwym przedszkolakiem. Już się? Tak, dobrze. Teraz na pamiątkę Jurek otrzymuje taki mały ołówek z dyplomem i coś jeszcze niespodziankę. Proszę bardzo.
I wszystkie nasze przedszkolaki stały już prawdziwymi przedszkolakami. Bardzo serdecznie dziękuję.